To, że będziemy działać dalej, to już powiedziała pani starosta, mówiąc o tym, że kolejna wielka umowa tutaj w powiecie łobeskim będzie podpisana.
Nowa droga we wsi Winniki to kolejna duża inwestycja zrealizowana w ostatnim czasie na terenie powiatu łobeskiego. Na gruntowną przebudowę mieszkańcy czekali kilkadziesiąt lat.
No ta inwestycja była po prostu nam tutaj, mieszkańcom w Winnikach, po prostu niezbędna. Stan techniczny tamtej drogi już był, można powiedzieć, w sensie krytycznym, można powiedzieć, doczekała się śmierci technicznej.
Udało się dzięki dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Dziurawy, popękany asfalt zastąpiła nowa nawierzchnia wraz ze zjazdami, oświetleniem, chodnikami i kanalizacją deszczową.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować panu wojewodzie, a także panu posłowi za przyznane środki, które przyczyniły się niewątpliwie do powstania tej inwestycji.
dwudziestego czwartego czerwca oficjalnie oddano do użytku przebudowaną drogę, która przebiega od drogi krajowej numer dwadzieścia do granic Winnik. W uroczystości wzięli udział między innymi samorządowcy z Renatą Kulik i Krzysztofem Gwoździem, posłowie Artur Szałabawka i Leszek Dobrzyński oraz wojewoda Zbigniew Bogucki.
Serdecznie witam pana Zbigniewa Boguckiego, wojewodę zachodniopomorskiego.
To, że będziemy działać dalej, to już powiedziała pani starosta, mówiąc o tym, że kolejna wielka umowa tutaj w powiecie łobeskim będzie podpisana i myślę, że to nie ostatnia, bo już niebawem będzie ogłoszenie także tego naboru dla gmin popegeerowskich i głęboko w to wierzę, że także dla tych gmin z powiatu łobeskiego pieniądze się kolejne znajdą po to, żeby, krótko mówiąc, służyły mieszkańcom.